Taką wyrafinowaną formą lokowania naszej tożsamości gdzieś indziej, i to nie w wartościach materialnych, wymiernych, jest widzenie, widzenie siebie poprzez pryzmat pozytywnej opinii u innych. Czyli próżna chwała, próżność to jest właśnie to pracowanie i szukanie bycia ważnym. Nie tyle we własnych oczach przed Panem Bogiem, ale właśnie u innych. W skrajnych przypadkach dzisiaj coraz bardziej widocznych i też opisywanych to jest coś, co określamy jako narcyzm, jako właśnie takie nie tylko przesadne, ale wręcz obsesyjne skupienie się na sobie, na tym, co się robi, na tym, kim, kim się jest, czy chce się być, na roli, którą się sobie wymyśliło, czy chce odgrywać w innych ludzi, w społeczeństwie. I oczywiście mamy dzisiaj wiele możliwości dzięki tak zwanym mediom społecznościowym i widzimy, to można bardzo ciekawie analizować i obserwować aktywności na Facebooku, na Twitterze, blogi, różne filmiki, które na YouTubie ludzie właśnie tak z własnej woli, żeby zaistnieć, publikują. I to się rozumie, każdy ma prawo. Oczywiście nikt tego nie neguje, do własnej ekspresji, do bycia zauważonym, do dania czegoś społeczeństwu i światu. Tym niemniej nadmierna troska, nadmierna troska o to, żeby, żeby to, co my dajemy, te nasze wartości były zauważone, były gdzieś tam wśród ludzi, to jest ta próżność, że nie powierzymy tego Panu Bogu, nie chcemy też jakoś, jak to było dawniej, jak Pan Bóg chce, to się zatroszczy i widzimy wiele przykładów karier czy wzrostu znaczenia ludzi, którzy tego nie, nie planowali, nie oczekiwali, bo Pan Bóg tak chciał. Chociażby święty Benedykt też nie myślał o założeniu jakiegoś wielkiego zakonu, Napisał regułę, tak jak wielu innych w jego czasach żyjących mistrzów duchowych. Ale Pan Bóg chciał tak, że się stało. I ta jego reguła taką moc historyczną, duchową, kulturową otrzymała. I widzimy też w życiu wielu ludzi, niektórzy silą się, chcą być kimś, a, a inni bez tego wysiłku nagle okazują się gwiazdą. I to zatroskanie, by być widocznym, by się autopromować, bo inaczej nie jesteśmy ważni, to jest właśnie próżność. I wtedy kryterium naszych działań jest to, mówiąc językiem czy kategoriami mediów społecznościowych, to są właśnie udostępnienia, ile osób nas oglądało, lajki. I także jeżeli robimy teraz ten film, to w pewnym <laughs> sensie taka perspektywa też, też istnieje, no bo to jest z jednej strony jakaś miara e, użyteczności czy owocności działań. Ale nie powinna to być główna intencja, raczej e, znowu taka otwartość i gotowość. Proponujemy coś, ale niech się inni może też zatroszczą. Nie chcemy się narzucać. Nie chcemy być my właśnie ci naj, tak jak to dzieci chcą być chwalone, chcą być pierwsze wszędzie. Chodzi o to, żeby znaleźć swoje miejsce, znaleźć też właśnie, mieć pewien szacunek dla, dla kontekstu. Nie wszystko od razu, nie wszystko natychmiast i niekoniecznie możemy. Tak się składa, że na świecie nie wszyscy mogą właśnie jednakowo być ważni. Są różne stanowiska, różne funkcje, również na rynku też. Oczywiście to jest temat bardzo ciekawy i skomplikowany. Też nie wszyscy na ten moment na rynku zaistnieją. Niektórzy czekają wiele lat na odkrycie, niektórych może nikt nie odkrył jeszcze albo nie odkryje. A z drugiej strony widzimy okrutnie, że akurat w kontekście mediów społecznościowych i współczesnych form przekazu medialnego silny bierze wszystko. Kto już coś raz zdobył, to później na tej bazie buduje dalej swoją pozycję i nie patrzy się na tych słabszych. To są rzeczy bardzo takie po ludzku słusznie frustrujące. Tym niemniej nie powinny nas jakoś uzależnić i przerażać. I popatrzmy, że w przypadku Pana Jezusa To napięcie między byciem znanym, uznanym, a ukryciem, życiem w ukryciu jest bardzo wyraźne. Dzisiaj mówimy o tym, pięknie pisał, bardzo też tak prawdziwie Zygmunt Bauman. Mamy tą postać celebryty, czyli osoby, która jest sławna dlatego, że jest sławna, czy znana z tego, że jest znana, ale tak naprawdę właśnie trudno wyjaśnić, jakie są powody. Pan Jezus na swój sposób też był celebrytą. Powody były, bo głosił niezwykłą naukę, uzdrawiał, czyli był skuteczny, dawał ludziom jeść, chcieli go obwołać królem. I też dzisiaj wiemy, że właśnie to bycie celebrytą, czyli zdobycie tej pozycji, bardzo ułatwia przekazanie naszej, naszego, naszej treści, naszego przesłania. Mówi się, że dzisiaj, żeby sprzedać książkę, trzeba właśnie zrobić coś głośnego, jakieś uczestniczyć w jakimś wydarzeniu i wtedy ludzie po tą książkę sięgną, bo dla samej jej treści niekoniecznie. Ale yy, znowu liczą się intencje. Czy ja chcę być sławny po to, żeby na przykład moja, mój przekaz, moje świadectwo wiary, mój przekaz o Panu Jezusie dotarł do innych ludzi? Czy chcę być sławny, bo że podoba mi się, jak ludzie mnie słuchają, jak mnie zapraszają, jak jestem cały czas na świeczniku i pełno mnie w mediach. Dzisiejszy świat niestety właśnie ze wspomnianych przyczyn żywi się taką ludzką sławą, bardzo często niestety zasilaną próżnością. I teraz właśnie, co, co dla ludzi, którzy chcą żyć zgodnie z duchem chrześcijańskim, zgodnie z zaleceniami Ewagriusza. Uciekać, nie uczestniczyć w tym, schować się. Taka dyskusja na temat uczestnictwa w mediach społecznych, w internecie osób konsekrowanych, mnichów, mniszek trwa. Ale widzimy na przestrzeni choćby ostatnich dziesięciu do dwudziestu lat, że coraz więcej mnichów uczestniczy w tym, w tym sposobie życia społecznego. Jeżeli kogoś nie ma w internecie, mówi się, że go nie ma, nie jest zauważony.
Jak przeżywać to, jak posługiwać się tym środkiem w sposób właściwy, znowu umiarkowany, z dystansem. Patrzymy na Pana Jezusa, na Jego dyskrecję, to można nieskończenie kontemplować, zwłaszcza w Ewangelii Świętego Marka. Pan Jezus wie, kiedy i co chce ujawnić, powiedzieć. I bardzo się liczy z opinią ludzi. W tym sensie, że dawkuje swoje słowa, dawkuje też to, co ludzie mają o nim myśleć, czy to, co chce im przekazać. W teologii biblijnej to, się, to, to jest mowa o właśnie tym sekrecie mesjańskim Pana Jezusa. Nie chciał być od razu poznany, nie chciał być może tak rozpoznany natychmiast, żeby pozostawić miejsce wierze, żeby uszanować ludzką wolność, żeby dać człowiekowi wybór, żeby też nie przysłonić sobą Ojca. Jeżeli mówi o sobie, a mówi często w pierwszej osobie ja, zaraz pojawi się odniesienie do Ojca. On ma o tyle moc i jest kimś, o ile jest synem Ojca i pełni Jego wolę. W dzisiejszej kulturze także takich młodzieżowych ruchów pojawił się też temat, który bardzo ciekawie rozwija chrystologię obecności w sferze publicznej, w mediach. Zresztą taką książkę kiedyś widziałem, zobaczyłem przypadkiem i potem ją zresztą sobie nabyłem na witrynie jednego z punktów, który oferował tatuaż i, i piercing. Tytuł tej książki był Sztuka znikania, napisana przez francuskiego filozofa. I to jest takie ciekawe studium pokory i dawania, tworzenia miejsca dla innych. I autor pokazuje, jak bardzo w społeczeństwie, które chce być nachalne, które chce być cały czas obecne, tak w sposób wręcz inwazyjny, jak bardzo piękne i ciekawe jest nieuleganie tej tendencji, bycie dyskretnym, może nie tyle uciekanie, ale Sztuka wycofania się. Kiedyś za komuny był taki program Niewidzialna ręka. Ktoś był obecny, robił dobrze, ale nie wiadomo było kto. To tak trochę jak krasnoludki, jak jakiś dobry duch. Bo dzisiaj nawet dobre czyny muszą być spektakularne i świat musi o tym wiedzieć. Pan Jezus mówi, niech lewa twoja ręka nie wie o tym, co czyni prawa. I my tracimy ten, ten smak takiej trochę tajemniczości, takiego też cieszenia się dobrem, które dociera do kogoś i on właśnie nie wie skąd to. To jest też może jeden z aspektów i chrześcijańskiego stylu, dyskretnego, skutecznego, takiego trochę, byśmy powiedzieli, z przymrużeniem oka, lekkiego. Jest to też może takie nowe spojrzenie na, na pokorę, która wcale nie musi być mroczna, jakaś duszna, ciemiężąca, ale wręcz czynna, kreatywna, życzliwa. Rodzaj takiej gry z innymi ludźmi, żebyśmy zaprosili ich do tego oderwania się od własnych spraw, własnego kwasu, do kwasu zresztą też własnej jakiejś egoistycznej wizji siebie. Im więcej tego dystansu, tym lepiej też możemy być sobą i tym piękniej możemy być sobą, bo tak naj, najlepiej to zobaczą ludzie z zewnątrz i wcale nie musimy o tym wiedzieć, jak nas widzą. Ważne, żeby była w tym lekkość, piękno i harmonia.